Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na pyszny ketogeniczny obiad. A dokładnie na rewelacyjną golonkę. Z pysznymi dodatkami. <laughs> Czas na marynatę, czyli musztarda sarepska, następnie oliwa, ocet jabłkowy i przyprawiamy solą, pieprzem, ostrą i słodką papryką. A jeśli chodzi o ocet, to konkretnie ten Wam polecę, ponieważ jak to się mówi, nie pali w gardło. <laughs> Całość dokładnie mieszamy i wkładamy do lodówki na minimum dwie godziny. Ja powiem Wam, że wolę sobie dzień wcześniej zamarynować i dopiero na następny dzień piec. Nasze golonki gotowe, więc wkładamy je do naczynia żaroodpornego. Zaraz zobaczycie osiem golonek, <laughs> nie przestraszcie się, to jest na dwa dni. No i co? Podlewamy troszkę oliwą, aby się nie przypaliły i wkładamy do pieca, od czasu do czasu kontrolując i podlewając wodą. I nasze goloneczki lądują w piekarniku na dwie godziny. A dodatkiem do mojej golonki jest kalafior ugotowany, zblendowany, posolony z odrobiną masła. Fajnym dodatkiem do kalafiora jest boczek i pietruszka. Ale to za moment, teraz czas na wyłożenie naszej golonki, następnie ketogenicznych ziemniaczków i właśnie teraz posypujemy je pietruszką i pokrojonym, podsmażonym boczkiem. A naszą kropką nad i są ogórki kiszone. No i co, kochani, życzę Wam smacznego. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. No i co? Do następnego. Pa!